Dzień dobry, jest trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Lewica, lewizna, leworządność. Niektórzy ludzie przyrównują działania obecnej władzy do postępowania P Z P R w okresie stanu wojennego. To głupota, przesada lub ignorancja. Albo wszystko razem. Nigdy w czasie stanu wojennego opozycja nie wspierała rządu w jakiejkolwiek formie. Jeśli nawet myślała tak samo jak rząd o nielicznych sprawach, jest do D, trzeba to poprawić, to mówiła o tym inaczej. Rządzący nosili garnitury lub mundury ZOMO, opozycja swetry albo więzienne pasiaki. P R L-owska lewica rządziła, stosując metody prawicowe. Opozycyjna prawica domagała się takich samych reform jak opozycyjna socjaldemokracja. A my, ludzie poddawani naciskom z obu stron, mieliśmy nadzieję, że z czasem jakoś to się uładzi i przyjdzie polityka środka. Niektórzy nazywali to utopijnie socjalizmem z ludzką twarzą. Dziś wiemy, że było to nierealne. Nie dlatego, że socjalizm nie może mieć ludzkiej twarzy, tylko dlatego, że to nie był socjalizm, ale demokracja ludowa, gdzie nie było ani ludu, ani demokracji. Mimo pleonazmu w nazwie była w niej sprzeczność i wewnętrzna, i jeszcze wyraźniej widoczna w konfrontacji z rzeczywistością. Dlatego wszystkie działania mające na celu podjęcie współpracy między obecną opozycją a obecną władzą są również skazane na niepowodzenie. Obecni opozycyjni socjaliści, jeśli by się kilku takich udało znaleźć, nie mogą liczyć na hybrydyzację rządów, w wyniku której powstanie kapitalizm z ludzką twarzą. Teoretycznie jest to możliwe. Koncepcji państwa opiekuńczego jest kilka, ale system welfare state w kilku państwach funkcjonuje w zupełnie różny sposób. W U S A i w Kanadzie, w Niemczech, Francji i krajach skandynawskich. U nas to nie działa, bo coś, co według koncepcji liberalnych, korporacjonistycznych czy socjaldemokratycznych jest obowiązkiem, jaki bierze na siebie państwo, u nas jest przedstawiane jako dar, który obecny rząd, a może nawet tylko wódz partii, łaskawie daje ludziom w prezencie, za który winniśmy mu być wdzięczni w pracy, w domu, w kościele, na ulicach i przy urnach wyborczych. Nawet pochodzące z Unii Europejskiej miliardy, jeśli je w ogóle dostaniemy, na krążących po Polsce platformach z billboardami przedstawiane są jako dar obecnego rządu. A w praktyce nic, co nam albo tylko swoim daje PiS, nie jest niczyim darem, co najwyżej redystrybucją dochodu narodowego. Upraszczając, żeby dać, państwo musi najpierw zabrać część tego, co wypracują ludzie. Billboardy chwalące rząd za rozdawanie unijnych Niderlandów zafundowaliśmy rządowi my, bo zapłacono za nie z naszych podatków.
Nasze podatki poszły też na autoreklamę rządu w stacjach radiowych i telewizyjnych, która informuje nas, że wynegocjowane przez rząd miliardy z Unii pozwolą nam wyjść z kryzysu i odbudować zniszczoną gospodarkę. Z jakiego kryzysu? Jaką zniszczoną gospodarkę? Przecież ten sam rząd od lat bez przerwy zapewnia nas, że jesteśmy przez władzę skutecznie chronieni przed kryzysem, a gospodarka ma się znakomicie, najlepiej w całej Europie. Lepiej tylko państwo chroni Jarosława Kaczyńskiego, któremu my, obywatele, fundujemy ochroniarzy z firmy Grom, ze Służby Ochrony Państwa, której płacimy, choć Kaczyński jej nie lubi, więc nie pozwala się do siebie zbliżać, i z Policji Państwowej, której czterdziestu przedstawicieli jest koło jego willi, jednej z trzech na Żoliborzu, codziennie. A w dni, w których babcia Kasia nadchodzi od strony placu Wilsona, nadjeżdża osiemdziesiąt radiowozów, by chronić prezesa, jego kota i kuwetę. Za to wszystko płacimy z podatków my. Pan płaci, pani płaci, społeczeństwo płaci. Folwark pana Obajtka, czyli państwowy koncern Orlen, też nie rozdaje swoich towarów za darmo, ani po cenie niższej niż koncerny niepaństwowe. Nawet Adrian Zandberg i jego koledzy za reklamowane na znanym zdjęciu orlenowskie hot dogi zapewne zapłacili z własnych poselskich pensji, czyli też z naszych podatków. Chyba że to część benefitów, jakie Lewica otrzymała w ramach podpisanego z PiS-em dealu. Żartuję oczywiście. Zandberg też z tym zdjęciem zażartował. Nie było żadnego dealu. Lewica słusznie poparła ratyfikację traktatu o unijnych pieniądzach, tylko niesłusznie siadła przedtem do stołu z PiS-em, udając, że coś negocjuje, że stawia jakieś warunki, że coś od niej zależy. Negocjować PiS będzie tylko z silnym przeciwnikiem, tak jak Jarosław Kaczyński u boku Lecha Wałęsy, Adama Michnika, Adama Strzembosza i Lecha Kaczyńskiego przy okrągłym stole negocjował z tymi, których uważał za władzę. Słabnącą, ale jednak władzę. Wobec silnej władzy siedział cicho. Ta awantura o głosowanie w sprawie unijnych miliardów to naturalnie błąd całej opozycji, która nie umiała wypracować jednolitego stanowiska w tej sprawie, ale Lewica, siadając przy stole samodzielnie, musiała mieć świadomość, że stwarza pozory dla tych nieszczęśliwych trzydziestu procent obywateli, którzy cieszą się każdym chamstwem przejawianym przez władzę i jej akolitów, iż nawet Lewica popiera wodza i jego knechtów. To oczywiście efekt skutecznej działalności rządzących, którym udało się stworzyć unikatowy typ miękkiej dyktatury, z którą daje się żyć, jeśli się z nią nie walczy. Krzyczeć można ile chcąc, ale już pisanie haseł na tekturkach może być pretekstem do złamania ręki przez wierną panu i dobrze opłaconą służbę.
Wszyscy nie muszą popierać PiSu w wyborach, bo miejsce w Sejmie zagwarantują Kaczyńskiemu ci, których da się kupić, a da się kupić zawsze jakąś jedną trzecią wyborców. Można być w opozycji pod warunkiem, że partii opozycyjnych będzie dużo, a partia rządząca jedna. Wyborcza metoda D'Hondta sprawia, że zwycięzca bierze prawie wszystko, reszta dostaje ochłapy. A ponieważ te ochłapy są tłuste i pożywne, więc każdy związek przyjaciół słomianych misiów będzie się pchał do parlamentu, żeby się nachapać na miarę ich możliwości. PiS nawet poprze te starania, bo to zagwarantuje mu władzę i pozwoli zachować pozory demokracji. Nie trzeba nawet demontować systemu sądownictwa. Wystarczy wyznaczać do rozpraw swoich sędziów. Szczególnie głośnych krytyków wyłączać z orzekania i obcinać im pensje. Nie trzeba też wsadzać nie swoich prokuratorów do więzień. Wystarczy ich przenieść do Śremu, naturalnie zgodnie z prawem. Nie trzeba występować z Unii Europejskiej. Wystarczy w państwowej telewizji przedstawiać ją jako okupanta, który usiłuje zawładnąć naszymi zasobami, rynkiem handlowym i systemem prawnym, na co oczywiście nie pozwolimy, po prostu nie realizując postanowień władz Unii i jej systemu sądowniczego. Unijne trybunały mogą do upojenia orzekać w sprawie polskich metod rządzenia. Pisowski Trybunał Konstytucyjny czy pojedynczy minister sprawiedliwości z chórkiem wiceministrów orzeknął, że prawo unijne jest w Polsce bezprawne. Prawo nie pozwala Unii wyrzucić żadnego kraju członkowskiego, nawet jeśli zupełnie nie przestrzega unijnych zasad. No to nie wyrzucą nas, więc będziemy robić po swojemu i mogą nam wskoczyć na pędzel. Nie mamy pańskiego płaszcza i co nam pan zrobi? Oczywiście mogą uniści pomajstrować przy pieniądzach i nałożyć na nas kary. Trudno, powie się wtedy społeczeństwu, że Unia nas okradła, no i nie będziemy do niej płacić naszych składek. A w razie czego pomogą nam Węgrzy i Kazachstan. Koniec końców, jak kiedyś proroczo stwierdził Jerzy Urban, rząd jakoś się wyżywi. A także rządowe rodziny, posłowie i ich żony. W końcu spółek Skarbu Państwa jest tyle, że dla każdego naszego starczy. Czy on z lewicy, czy z prawicy, nieważne, byleby był nasz. Nie bez kozery wspominałem na początku czas stanu wojennego. Rządził wtedy, wiadomo, generał stojący na czele partii, ale formalnie władzą była Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego, której doklejono rzekomo społeczną i rzekomo niezależną przybudówkę nazywającą się Patriotycznym Ruchem Odrodzenia Narodowego. Pron i wron. Kiedyś wołano, że orła wrona nie pokona, ale teraz jest tak, że jeden drób zawłaszczył dla siebie resztę państwa. Orzeł jest na smyczy, a opozycyjne strusie z braku piasku trzymają głowę w wychodku. Wrony rules.
Jeśli wszedłeś między wrony, musisz krakać jak i one. Włodzimierza Czarzastego, szefa Nowej Lewicy, poznałem jakieś trzydzieści lat temu, kiedy to jako dyrektor wydawnictwa Muza przyjechał do mnie do Zakopanego, żeby negocjować ze mną umowę na nową książkę dla jego firmy. Był sympatyczny, dowcipny, kulturalny. To w ostatnich czasach zdecydowanie mu przeszło. Wszedł między wrony i stara się być tak chamski, jak wymaga tego standard obecnej władzy. Na niemądre skądinąd, a już na pewno skierowane pod niewłaściwym adresem pytanie dziennikarki o to, czy w czasie głosowania w sprawie unijnych pieniędzy Zbigniew Ziobro został poniżony i będzie szukał okazji, żeby się odpłacić, szef Lewicy warknął. Proszę pani, G, pik, mnie to interesuje. Dodam od razu, że wypikanym słowem nie był guzik. Robertowi Biedroniowi już jakoś nie przeszkadza stosunek PiSu do L G B T. Może nawet nie zauważył, że siadając z działaczami prawicy do stołu, uwiarygodnił ich twierdzenie, iż nie walczą oni z pojedynczymi zboczeńcami, jak mówią, tylko z ich ideologią. Adrian Zandberg jest, zdaje się, prawdziwym socjalistą, ale żart z hot dogiem pod Orlenem pokazał, że ma kiepskie poczucie humoru. I chyba mało wyczucia historycznego, bo łączenie narodowo-patriotycznej ideologii PiS z socjalizmem demokratycznym razem może dać hybrydową partię narodowo-socjalistyczną. Oczywiście lewica może dać się uwieść prospołecznej frazeologii PiS, ale dojrzały polityk nie powinien mylić lewicy z lewizną, a lewych interesów z praworządnością.